Tak to wygląda po wycince. Tutaj wycięliśmy te drzewa, co były w tej stodole. Pozostawały takie grubsze. To już wezmę sobie piłą potnę i dam do wysuszenia i później spalenia. Ale ogólnie żeśmy wzięli i tym rębakiem ściochali, zrębali te wszystkie gałęzie, wszystko poszło na miał. Robota zrobiona. Także jestem zadowolony. Trochę <laughs> tego towaru tutaj jest, tych zrębek. I teraz pytanie, co ja z tym będę robił? No bo trochę tego jest, prawda? No. Ale najważniejsze, że nie ma gałęzi, że to już uprzątnięte. Tutaj też ta kupa, co była stara, to też to wszystko poszło. Tam zostały też te grube, to pójdzie normalnie do spalenia. Tutaj trochę grubszych zostało. To co nie można było dać do rębaka, no bo wiadomo, rębak był tylko tam do średnicy chyba 80 mm, ale i tak nie dawaliśmy tam ani połowy tego, także same gałęzie, żeby czasem się coś nie spieprzyło, nie? Bo dopiero było. No dzisiaj mamy pogodę ładną, Zabieram się dzisiaj i robię sobie w domciu. Chociaż jak tak ładnie jest, to może wyjdę jeszcze pouchraniam, poprzekładam to na jedno miejsce, te grubsze konary, co tutaj też, co była ta wierzba płacząca, czy jak ona się tu nazywała, była cała tutaj wchodziła na te pozostałe drzewa. No i to wszystko się tam poplątało i pousychana była, także stwierdziłem, że utnę i zostawię taki konar i zobaczę, jak to będzie puszczało, czy puści jakąś czapę tutaj, czy co, bo tutaj jeszcze, o, ona jest ogólnie cała zżarta. Tutaj są dziury, cała calutka jest zżarta przez mrówki, jak wcześniej, że tutaj pełno było, mrowisko było duże. No, także zobaczymy, co wyjdzie. No ale nawet tam, o, w tej stodole to wszystko powycinane. Tam, gdzie były te laskowe, no to tak samo wszystko jest wyczyszczone. Tak jak mówię, no tutaj pozostawały te grube. Betoniareczkę już też sobie przytaszczyłem. Czekam tylko na frez tutaj do napędu. O, bo go nie ma. Więc założę frez i będę mógł działać. I tyle mi grubszego zostało po tej leszczynie. Trochę jest. Jak mówię, jakby zrobię koziołka, to to potnę na kawałki i będzie do spalenia. O, tak. Tutaj te róże po wycince. I tyle piachu mi wyszło z tej podłogi, co tam się wzięło i pod tą gliną, co było, to tyle piachu mam jeszcze. Jeszcze tutaj z następnego okna też, z tamtej podłogi też będzie tyle piachu. Także trochę jest, ale dużo pójdzie na wykorzystanie tego tam, na tą obrzutkę, na murowanie tam w środku, na zalanie i wzmocnienie tych fundamentów. Także tak wygląda na razie ten porządek <laughs> na ogrodzie. Porządek, no powiedzmy. No ale git.
Te dwa, o, tutaj te dwie leszczynki tutaj zostawiłem, bo wkoło nich dookoła chcę zrobić ławki z oparciami, żeby sobie latem przycupnąć, usiąść się, skryć się trochę w cieniu i w zależności gdzie słonko będzie, to się będzie siadało, dlatego dookoła będzie ławeczka. No i tak to mili. Idę działać do środeczka. Pozdrowioneczka, uszanowanko, kłaniam się nisko. Hejka!